Osiem. Długo stał w miejscu Chodkiewicz, śledząc ze wzgórza przebieg walki, wydając rozkazy, śląc gońców, poprawiając cudze błędy, duchem swym z dala pomagając sprawie. Długo nozdrza jego wielkiego nosa wciągały kurz bitewny, policzki drgały, broda jeżyła się, dłoń to chwytała, to puszczała głowicę potężnego miecza. Starzec czerwienił się i bladł, puszczał cugle koniowi i ściągał je z wysiłkiem. Chciał lecieć i postanawiał zostać. Nie wytrzymał. Właśnie przed chwilą husarze Sieniawskiego uderzyli z jego rozkazu na lecącą ku szańcom jazdę turecką. Uderzenie było piorunowe. Jednak kopie husarskie skruszyły się o szeregi janczarów jako mur kamienny. Pogaństwo leciało jak wicher na ten sam przerwany szaniec, przy którym o południu święciło tak wielki tryumf. Hetman stanął w strzemionach, błyskawiczne spojrzenie rzucił w prawo i lewo. Prócz jego własnej chorągwi, która trzysta koni liczyła, stały tam jeszcze cztery inne pułki. Opalińskiego, Zienowicza, Sapiehy, Rudominy. Głosem prędkim, drżącym z niecierpliwości rzucił rozkazy. Każdemu miejsce wyznaczył. Sam stanął na przedzie. Lewe skrzydło Zienowicz z Opalińskim wiedzie, prawe Sapieha trzyma z mężnym Rudominą, czekając rychło ku nim poganie się chyną. Runął Chodkiewicz jak orzeł, gdy spod chmur rzuca się na stado baranów. Inni, porwani jego rozpędem, z nie mniejszą furią w ogień poskoczyli. Krok był szalony, każdego z czcigodnych komisarzów z grozą by przejął. Naszych nie było więcej nad siedmiuset Turków, jak twierdzi Naruszewicz, do szesnastu tysięcy. Ale Chodkiewicz lubił szaleństwa. Jego geniusz wojenny najochotniej kusił się o zwycięstwa nad niezwyciężonym. Garstka naszych wpadła w zastępy tureckie jak w otchłań. Wpadła, lecz nie zniknęła. Husarze rychło kopie skruszyli, do szabel się wzięli. Spachowie już je od początku mieli wydobyte. Starła się stal ze stalą, lśniące ostrza, w których odbijała się purpura zachodzącego słońca, rzucać jęły dokoła miliony krwawych błyskawic. W zbałwanionym morzu różnobarwnych kaftanów, turbanów, burnusów, wśród falujących błękitności, żółtości, czerwieni, zieleni, dwie rzeczy wciąż były widne. Wyniosła postać hetmana w zbroi z olbrzymią szablicą oraz jego wielka, szeroko rozpostarta chorągiew. Chorągiew była biała, a damaszkowa, tu i ówdzie podziurawiona przez kule. Na chorągwi herb Chodkiewiczów, czarne skrzydło orle z jedną nogą.
Chwilami pstra fala pogaństwa wzbierała tak silnie, że i wódz, i jego chorąży całkowicie w niej tonęli. Wówczas widać było tylko potężną szablę górującą nad wszystkimi innymi oraz marszczący się na wietrze płat białego adamaszku. Trwało to długo, zbyt długo. Ci, co stali na wałach, patrząc z dala na śmiertelne igrzysko, uczuli trwogę o ostateczny wynik zapasów. Prawda, że nasi kopijnicy to lwy, ale i z lwami źle być może, gdy każdemu przyjdzie się porać z trzydziestoma psami. Szmer obawy, niezadowolenia i gniewnej krytyki stawał się coraz głośniejszy. Jedni ręce łamali w niemej rozpaczy, inni błagali głośno. Partia komisarska rozwodziła lamenty nad cholerą hetmańską, która naszym niezawodną zgubę gotuje. Dotąd bój, podobny do wrzątka kotłującego się w olbrzymim kotle, kipiał na jednym miejscu. Wrzątek rozpryskiwał się na wszystkie strony, często w dalekich nawet promieniach, ale kocioł stał twardo, niczem nieporuszony. To znaczyło, że nasi plac trzymają, że jeszcze siły po obu stronach równe. Spod pstrokacizny strojów wschodnich wyłaniały się co chwila błyszczące pancerze husarzów, niby kłęby węża o łusce stalowej przewijającego się wśród kwiatów. Ta łuska najpewniejszą była wężowi obroną. Szable i dzidy tureckie dzwoniły po kirysach polskich, przebić ich nie mogły. Inaczej było z Turkami, których jedwabie stroiły, ale nie ochraniały. Nasz gdzie tnie, tam rana, gdzie pchnie, dziura w ciele, w łeb, w pierś, w brzuch, gdzie się nada, rąbią, kolą śmiele. To była rzeź, okropna rzeź wyznawców islamu. Zdobyliśmy się wyżej na słowo uznania dla męstwa Turków, zdobądźmy się jeszcze na westchnienie, jeśli nie żalu, to politowania nad tym nieszczęściem. Ono będzie wyglądało obco, gdyż wybiegnie po raz pierwszy z piersi Polaka. Nic to. Byle raz uczuciu szlachetnemu dać ujście, już zanim cały potok zbudzonej szlachetności popłynie. Biedni Turcy, biedne ofiary zaborczego obłędu i mocy despotycznej Osmana. Nie nazywajmy ich fanatykami z urąganiem. Fanatykiem jest każdy, kto służy niepodzielnie ukochanej przez się idei. A oni tę ideę mieli, narzuconą sobie, fałszywą, ale w ich oczach piękną, w ich przekonaniu aż do boskości wzniosłą. Prawda, że i między nimi, zwłaszcza po stronie tatarskiej, nie brakło chciwców i drapieżników, o zdobycz tylko walczących. Prawda, że nagrody szczodrą ręką przez sułtana rozdawane były jedną z pobudek, które ich męstwo podniecały.
Ale większość ogromna mienie swe, przyjemności doczesne, życie wreszcie niosła w ofierze wyłącznie zielonej chorągwi proroka. Bądźmy sprawiedliwi, jeśli żądamy sprawiedliwości. Miejmy serce, gdy o jego prawa walczymy. Oddajmy nawet wrogowi, co mu się należy. Nie upijajmy się ani własnym powodzeniem, ani krwią cudzą. Nie depczmy zwyciężonych. Pamiętajmy wreszcie o złotych słowach Skargi. Chrześcijański żołnierz nie ma się z czego weselić, iż się ludzka krew rozlała i owszem, nad oną nędzą pobitych płakać mu przystoi. Porażka Turków w owym dniu była okropna. Nieprzygotowani do walki z ciężką jazdą pancerną, zewsząd ciosom odsłonieni, ginęli jak zwierzęta wzięte obławą. Im z większym zapałem rzucali się na naszych, tym gęściej trupy ich zaścielały ziemię. Naszych było tylko do ośmiuset. Ale to była potworna machina o ośmiuset nożach, które bez wytchnienia ludzkie mięso krajały. Chodkiewicz w boju nie żartował. Serce miał czułe, ale tylko dla swoich. Gdy szło o całość Rzeczypospolitej, gotów był całą resztę świata wymordować bez miłosierdzia. Mimo wszystko niepewność ostatecznego wyniku walki przeciągała się nad miarę. Nagle wśród rycerstwa i czeladzi przyglądających się walce z okopów podniósł się krzyk. Krzyk był potężny, można było sądzić, że obwieszcza porażkę naszego rycerstwa. Ale powodem było co innego. Widzowie dostrzegli, że kotłownia wojenna przesunęła się cokolwiek w stronę obozu tureckiego. Przesunięcie się było nieznaczne. Jednak doświadczone oko patrzących od razu je zauważyło, od razu oceniło jego doniosłość. Za tym pierwszym szybkim drgnięciem nastąpiło niebawem drugie, dłuższe i silniejsze. Przy poprzednim można było obawiać się, że fala wróci na powrót do swej kotliny, że może nawet kolebnie się w stronę przeciwną, jak człowiek, co się tacza raz w prawo, raz w lewo. Przy następnym już ta obawa znikła. Teraz już ta cała plątanina błyszczących pancerzy i barwnych kaftanów posuwała się w jedną stronę, a posuwanie się szło ze wzrastającym co minuta pośpiechem. Wir kręcił się z piekielną zawrotnością. Ale teraz nie kotłowało się w nim już bez braku wszystko. Potężna odśrodkowa siła wyrzucała zeń teraz wschodnią pstrokaciznę, coraz bardziej oczyszczając środek, który stawał się jednolitą masą polskiej, opancerzonej husarii. Wielka szablica hetmana błyszczała nieustannie. Biały płat chorągwi na przemian zniżał się i podnosił, niknął i znów na wierzch wypływał. Tak dzieje się z białą ćmą, topolówką, gdy wpadłszy w mrowisko walczy z nawałą czarnego robactwa.
Znikanie tej jasnej plamy było to krótsze, to dłuższe. Jedno przeciągało się bardzo długo. Na wałach już nie rozlegały się dwuznaczne okrzyki. Brzmiał tam teraz jeden ogromny krzyk triumfu. Chodkiewicz przeparł i rozerwał łańcuch tureckiego mrowia. Pędził je teraz przed sobą, bijąc, a bijąc. Już też na ten widok nie mogły wytrzymać chorągwie zapaśne. Wszystko, co stało na wałach i po bokach, pospołu z kozactwem i pacholikami, rzuciło się, nie czekając rozkazu, za pierzchającym nieprzyjacielem. Było to mniej rycerskie znęcanie się nad pokonanym, ale okrutnego rozjuszenia nikt już nie był w stanie pohamować. Okryły się pola i dąbrowy gęstym pogańskim trupem. Hufcom naszym dopiero las z ukrytymi w nim janczarami oraz ciemność zapadającej szybko nocy zaporą się stały. Powrót Chodkiewicza do obozu był pochodem triumfalnym. Gdy noc zupełna zapadła, pobojowisko zaroiło się tysiącami świateł ruchomych, niby chmurą świętojańskich robaczków. To Turcy z pochodniami i świecami szukali ciał wodzów swych, braci, przyjaciół. Około północy w obozie tureckim stała się cisza, jak na cmentarzu. Osman odprawił wszystkich. Nawet najzaufańszemu powiernnikowi i doradcy, czarnemu rzezańcowi Sulejmanowi, który był Kizlar Agą, czyli strażnikiem wrót szczęśliwości, wyjść z namiotu swego rozkazał. Wielki padyszach, słońce słońc, nie mający równego sobie na ziemi i we wszystkich okręgach raju, zażądał być sam. Gdy za ostatnim jego sługą zasłona jedwabna zapadła, krwiożerczy młoko zrzucił się na stos kobierców, twarz wtulił w drogocenne tkaniny. Leżał tak przez chwilę bez ruchu, bez głosu. Nagle dusząc się od stłumionych jęków, zaczął rwać na sobie odzież, kąsać do krwi ręce i ryczeć głucho jak zwierzę dobijane. Trwało to długo. Wreszcie wściekły, a bezsilny ból znalazł dla siebie ujście. Padyszach rozbeczał się w głos jak dzieciuch osmagany. O tymże czasie w namiocie Chodkiewicza była również cisza. Na posłaniu z futer przy bladym świetle lampki spoczywał starzec, również samotny. Już blaski, które przed kilku godzinami odmłodziły i w nimbus wielkości ubrały jego oblicze, pogasły. Hetman leżał wsparty na ręce, złamany, bezsilny. Twarz jego była wykrzywiona bólem i smutkiem. Oczy miały taki wyraz, jakby patrzyły w grób otwarty. Nic mi po wszystkiem, jęczał, kiedy chorągiew moja w rękach pogańskich. Odleciało ode mnie czarne skrzydło moje i mnie za niem w ciemność iść trzeba. Rozpacz gościła w namiocie zwyciężonego, rozpacz siedziała u wezgłowia zwycięzcy. To również wojna.